Cześć, cześć, cześć. Witam Was bardzo serdecznie. Witam również mojego gościa, Annę Chojnacką. Witaj, Anno.
Cześć Grzegorzu, witam wszystkich, którzy są z nami.
Bardzo się cieszę, za chwileczkę pewnie zaczną osoby dołączać, bo to zazwyczaj się chwilę rozkręca i dlatego na początek takie pytanie na rozkręcenie. Czy pamiętasz, kiedy żeśmy się poznali? Cóż to było za sytuacja?
Grzegorzu, ciebie to ja już znam od dłuższego czasu, tylko możliwe jest tak, że ty mnie nie znasz, <laughs> nie znałeś. <laughs> No jakby nie patrzeć, jesteś mistrzem networkingu, więc no siłą rzeczy twoje nazwisko jest dość powszechne i znane. Natomiast my mieliśmy okazję pierwszy raz się spotkać, kiedy pojawiłeś się w Bibby Financial Services na szkoleniu naszej ekipy z social sellingu. Potem jeszcze miałam okazję obserwować ciebie na sales, na kongresie sprzedażowym, na Stadionie Narodowym, a potem pojawiła się taka historia w moim życiu, że zaczęłam odwiedzać grupy BNI, aby poszukać idealnej grupy. No i jak zobaczyłam, że na grupie wspólna jesteś ty, mówię, to jest to miejsce dla mnie, więc to było parę takich historii, jak widzisz.
Świetnie, bardzo się cieszę.
2 lata temu to wszystko było.
Zaczęłaś mówić o Bibby, właśnie jakbyś mogła powiedzieć, ale zanim jeszcze to zachęcam osoby, które nas oglądają, aby napisały na czacie, z jakiego są miasta, jaką macie pogodę, czy nas widać, czy nas słychać i oddaję Tobie głos. Czym się obecnie zajmujesz? Powiedz, czym się zajmuje Twoja firma, w której pracujesz?
Ja od prawie że 17 lat zajmuję się finansowaniem firm z sektora MŚP, więc mówiąc wprost, przenoszę pieniądze do firm za pomocą finansowania faktur, czyli właściwie przedsiębiorcy, którzy stosują faktury z terminami płatności, sprzedając swoje produkty, usługi, muszą poczekać na to, aż odbiorca zapłaci 30, 60, 90, czasem nawet 120 i więcej dni, więc mając swoje koszty prowadzenia biznesu, pracowników, ZUS-y, pensje, kupowanie surowców, to powoduje, że trudno się funkcjonuje bez pieniędzy albo mając pieniądze tylko na papierze. Więc w momencie, kiedy ja się pojawiam u klienta, rzeczywistość się zmienia, pieniądze, faktury zamieniam na pieniądze, które klient ma na koncie i wydaje, inwestuje w taki sposób, aby rozwijać biznes.
No tak. Świetnie. I powtarzam pytanie do osób, które nas widzą, czy nas widać, czy nas słychać, w jakim mieście jesteście. Będziemy wdzięczni, jak na czacie napiszecie. Natomiast powiedz mi, jak Tobie networking pomógł w karierze i w biznesie? To są takie dwa obszary, one są teoretycznie czasami bardziej zachodzące, czasami mniej, jak w karierze.
Powiem tak, generalnie dołączenie do grupy BNI było dla mnie takim nowym otwarciem dla mnie jako dla osoby. Tak. Mówię, kurczę, niezwykłe. Ja do tej pory przyjeżdżając do klienta miałam jeden produkt, jedno rozwiązanie. Różnie to wychodziło, raz korzystali z tego produktu, innym razem się okazywało, że jednak nie tym razem, a za rok, za pół roku. Teraz w pamięci przedsiębiorcy, do którego przyjeżdżam, zostaje na dłużej, dlatego że pokazuję mu możliwości, które posiadam z racji kontaktów, które zawarłam dzięki BNI-owi. Czyli jeżeli klient, firma młoda czy niekoniecznie młoda potrzebuje obsługi prawnej, obsługi księgowej, podatkowca, generalnie rzeczy związane z prowadzeniem firmy, gwarancji, ubezpieczenia, a już abstrahując od takiej finansowej części, ostatnio klient się mnie pytał, czy jestem w stanie mu pomóc w dostawie okien, bo buduje sobie dom, no i potrzebowałby dobrego dostawcy okien. Mówię, ależ oczywiście, że posiadam takie kontakty, chętnie zarekomenduję osoby, które są sprawdzone przez innych przedsiębiorców. I takich przykładów, gdzie patrząc na mnie jako na osobę i na biznes, jest praktycznie każde spotkanie z klientem to jest otwarcie inne, gdyż pokazuje tą paletę możliwości tych kontaktów, które posiadam i zupełnie inaczej oni mnie zapamiętują.
Czy do swojej dotychczasowego, jak gdyby portfolio kompetencji dołożyłaś networking, powoduje, że łączysz ludzi, jeśli sama możesz gdzieś klientowi w czymś pomóc, to ok, ale jak nie jesteś w stanie pomóc, to nic nie szkodzi, bo pytasz, jakie ma innego rodzaju wyzwania, jakiego typu rzeczy dla niego są obecnie dla niej ważne i ze swojego tego portfolio, także jesteś takim, dajesz wartość dodaną, prawda, czyli taki networking, umiejętności networkingowe, bycie w takiej sieci przedsiębiorców zaufanych powoduje, że twoja wartość na rynku rośnie, bo klientowi potrafisz rozwiązać różne historie.
Dokładnie. To prawda. Ja generalnie w networkingu, czy networkując, pracowałam od zawsze, dlatego że moją metodą współpracy było pozyskiwanie brokerów finansowych, partnerów biznesowych poprzez tak zwane relacje 1 na 1, czyli szukanie osób, które moja oferta może wzbogacić ich ofertę, a dzięki temu zaproponować mogą lepsze rozwiązania swoim klientom. No i tutaj to było dla mnie oczywiste, natomiast uczestnictwo w BNI-u pewne rzeczy ustrukturyzowało. Dzięki Tobie między innymi, Grzegorz, odkryłam LinkedIna, czyli już teraz nie mam wizytowników, które gdzieś tam na półkach stoją z 1000 wizytówek, które się zebrało, tylko teraz główną metodą jakby nawiązywania relacji i kontynuowania tej relacji jest kwestia zapraszania na LinkedInie. Co prawda nie wszyscy przedsiębiorcy te konta jeszcze posiadają, nie zawsze są aktywni, natomiast bardzo duże grono firm już w tej chwili funkcjonuje w tej przestrzeni. No i ja dzięki temu, że dostrzegłam wartość tego rozwiązania, również jestem bardziej już widoczna w sieci. Zaczęłam postować, pisać, komentować i to powoduje, że jestem bardziej widoczna.
Bardzo się cieszę, że Cię lepiej widać. Na czacie napiszcie nas, czy nas też dobrze widać, z jakiego miasta jesteście. Natomiast to jest ciekawe, a na ile wiesz, pisanie treści, no sama w to się angażujesz, czy też jednak zawsze z jakiegoś wsparcia korzystasz? Bo ja korzystam ze wsparcia, się tego nie wstydzę. Jak tobie to idzie?
Próbowałam sama pisać, natomiast przyznam szczerze, że jeżeli trafi się na właściwą osobę, ma się fajnego copywritera, który potrafi bardzo umiejętnie pisać o trudnym temacie, bo finansowanie firmy nie jest wcale takim prostym tematem, więc korzystam ze wsparcia.
Czyli że twoje kompetencje, ten copywriter, twoje kompetencje on przelewa na posty, tak? Twoje kompetencje, to nie wymyśla coś tam, tylko ty z tą osobą rozmawiasz i razem właściwie jesteście twórcami tego posta.
Dokładnie tak. Coś, o czym oczywiście ja nie wiedziałam, Facebook, LinkedIn mają swoje algorytmy, prawa jakby powodują, że dana treść jest mniej widoczna albo bardziej widoczna, dlatego kwestia używania słowa klucz, zwrotów, które mają wysokie notowania, no to trzeba być głęboko, że tak powiem, w kontakcie z tymi dwoma mediami, aby wiedzieć, jakie zasady funkcjonują, żeby taka treść się wybijała. No i ja nie mam na to, przyznam szczerze, czasu i energii. Dla mnie świat finansowania, pomagania przedsiębiorcom to jest moje życie, ja się w tym dobrze czuję. Jako taki przykład, dlaczego tak bardzo lubię finansowanie, współpracę z klientem, mogę powiedzieć, że coś, co mi chyba zostanie już do końca życia w pamięci, to jest kwestia stwierdzenia przez klienta, że uratowałam mu życie. Ja, która przyszłam do niego z finansami, z pieniądzem, on mówi, że jemu uratowałam życie.
O,
To jest coś, czego chyba nigdy nie zapomnę. To się później powtórzyło jeszcze parę razy, ale to pokazuje, dlaczego ta praca mnie tak bardzo fascynuje, ja ją lubię.
to powiem Ci, że przypomniała mi się historia, że też jedna z uczestniczek naszych programów Employee Advocacy, Rzecznictwo Pracowników, powiedziała, że po półrocznym udziale w tym programie mąż jej powiedział, że jej oczy bardziej błyszczą. No słuchaj, po prostu, jeżeli kobieta mówi, że mąż docenia to, że jest w takim programie, to w ogóle dla mnie już jest mistrzostwo świata.
<laughs> No generalnie mąż nie zauważa zmiany nawet fryzury, a co dopiero błysk w oku, więc no musiała być duża zmiana.
Świetnie. Dokładnie, więc wiesz, jaki jest power w tej naszej pracy, jaka satysfakcja ten. A teraz o metodzie mojej 5P, to już my sobie wcześniej rozmawiali, z tych przygotowanie, przełamanie lodów, pogaduszki, pogawędki, podtrzymanie relacji, czy przemieszczanie się, podtrzymanie relacji, które przychodziły się w sposób naturalny, a które wymagały pewnego wysiłku.
Więc możemy przejść tak sobie po kolei, bo ja sobie mam sobie zrobione notatki, żeby to 5P mi nie uciekł żaden element, więc patrząc na pierwszy element, czyli przygotowanie. Z racji tego, że ja uczestniczyłam w różnego rodzaju mikserach przedsiębiorczości, klubach biznesu, spotkaniach networkingowych, dla mnie zawsze było istotne, kto będzie na tym spotkaniu, czyli w ramach przygotowania sprawdzałam uczestników, jeżeli były takie jakieś rodzaje oznaczeń, na przykład ktoś, kto pracuje w finansach, ktoś, kto pracuje w produkcji, kwestie kolorów i tak dalej, wiedziałam, że jak wchodzę na spotkanie, szukam konkretnych osób, tak więc to jest to przygotowanie, sfokusowanie na cel.
Przełamywanie lodów, no przyznam, to nie było łatwe. <laughs> Mimo że jestem człowiekiem nastawionym na ludzi i na relacje i zawsze to robiłam, ale to były relacje 1 na 1, to były relacje 1 na 5, a w momencie, kiedy się wchodzi na spotkanie, na którym jest 50, 100, 150 osób i się nie zna kompletnie nikogo, nie jest to wcale takie łatwe zacząć podchodzić i nawiązywać relacje. No i przyznam, że tutaj ogromna twoja zasługa, Grzegorz, i BNI-a, nauczyłam się i czuję się w tej chwili bardzo komfortowo w takich sytuacjach. W związku z tym to jest,
A to ciekawe, że przed BNI ile lat już zawodowo, przed BNI ile lat już zawodowo pracowałaś? Z 5? 6?
wiesz co, no tak dobre 10 lat. Dobre 10 lat to była kwestia pracy właśnie takiej u podstaw, jak to nazywam, czyli szukanie pojedynczych osób bądź związków, stowarzyszeń. Zawsze ten poziom trudności gdzieś tam w głowie miałam, te blokady, ale zniknęły.
No, czy to jest ciekawe, nie? Że można jeszcze czegoś się po tych 10 latach zawodowej kariery nauczyć w takich kwestiach, wydaje się nie wprost sprzedażowych, ale takich około wspierających sprzedaż. Czyli powiedziałeś, z przełamaniem było trudno, a jak pogaduszki, pogawędki, jak przemieszczanie się?
Tak. Pogaduszki. Tak, to jest coś, gdzie jak już złapię fajny flow z rozmówcą i jest fajny temat, jest rozmowa, idzie za długo. Teraz już właśnie też po kolejnych naukach, jak powinien networking właściwie wyglądać, no to staram się przemieszczać, staram się zmieniać rozmówców, z którymi się rozmawia, ale bywa to różnie. Czasami przychodzi taki Grzegorz Turniak i mówi za długo, <laughs> zapraszam do nowego grona ludzi, tak? Więc no tutaj ogromny twój wkład w moje umiejętności networkingowe.
Teraz jest wygodnie,
No i co dalej mamy?
jak mamy online, ponieważ nas maszyna losująca w pokojach na Zoomie przerzuca i właściwie wtedy już nie ma problemu. Jak to się mówi, nie chcę, ale muszę, prawda? Po 5-6 minutach bęc, także okazuje się, że technologia i pandemia no, parę rzeczy zmieniły i w sumie na lepsze chyba akurat, nie?
No ja bym powiedziała, że z mojego punktu widzenia dużo na lepsze, dlatego że właśnie nawet ludzie mentalnie mieli kłopot z tym, żeby wchodzić do online'u i funkcjonować nawet w samym biznesie, w relacjach finansowych i pozabiznesowych, tak? Funkcjonować w online. No sytuacja nas zmusiła do tego, nie mieliśmy wyboru, trzeba było przejść na współpracę online. I mi ten tryb bardzo pasuje, chociaż jak dobrze wiesz, Grzegorz, był taki moment, kiedy rozmawialiśmy, gdzie ja mówiłam, że jestem wyznawcą spotkań face to face, że to się nie da, to nie działa. No, z czasem jednak okazuje się, że dzisiaj mam wybór, wolę wersję online spotkania z klientem, klienci też to wolą, szybciej te procesy przebiegają, decyzyjne analizy dokumentów, przedstawiania oferty, generalnie wszystko jest łatwiejsze, tak, na ten moment. Tak więc
Czy to była kwestia zmiany mentalnej, nie? Ja wczoraj opublikowałem post po naszym spotkaniu na offline U jednego z naszych członków, u Piotra Woźnego w Q22 w takim wieżowcu w centrum Warszawy, gdzie rzeczywiście no, żeśmy rozmawiali, napisałem posta o tym, że ludzie się kiedyś przyjaźnili korespondencyjnie, że ludzie mogli się nie widzieć, niejednokrotnie naukowcy, różni myśliciele na różnych krańcach świata byli i okazuje się, że korespondowali ze sobą i to była normalnie przyjaźń biznesowa, czy zawodowa, czy jakaś twórcza i nam się wydawało, że to jest niemożliwe, a nagle się okazuje, że rzeczywiście można i zawrzeć relacje, i te relacje spowodować, że one pogłębić, sprawić, że one naprawdę są szczere, są fajne, także ważne, żeby tą mentalną barierę zdjąć. Widzę, ty ją dosyć szybko tą barierę ją rozwaliłaś.
<laughs> No starałam się, dlatego że rzeczywistość była trudna, tak? No, mieliśmy jeszcze taką sytuację, że obok były dzieci, szkoła, wszystko pozamykane, nie można było nigdzie wyjechać. Dla własnego zdrowia, bezpieczeństwa nie ma wyboru. Jeżeli czerpiemy radość z pracy, którą wykonujemy, no to trzeba się szybko dostosowywać, żeby dalej móc to robić efektywnie, tak?
Oczywiście. Dobrze, i teraz kwestia kolejna, znaczy jakbyś tak, czy pamiętasz jakieś twoje wpadki networkingowe, czy jak ładniej to nazwać lessons learned, czego się nauczyłaś takiego, gdzie jakieś bolesne sytuacje, ewentualnie sukcesy, co ci łatwiej przyjdzie, od czego wolisz zacząć?
Powiem Ci tak, pułapek networkingowych czy trudnych sytuacji to są i też przy okazji fajne rzeczy, fajne doświadczenia. Każdy je miewa, nie ma co opowiadać, że nie. Natomiast patrząc na moje doświadczenia, to były takie, że ja, ponieważ współpracuję z biznesem, z branżami, mamy swoje ulubione branże, poznaję bardzo dokładnie to, co dany klient robi i czasem zdarza mi się na networkingu spotkać rozmówcę i branżę, której nigdy nie miałam do czynienia. Tak? I w tym momencie ja lubię być bardzo aktywnym rozmówcą, wnosić coś do rozmowy, pokazać, że jestem ekspertem, że mam świadomość niuansów biznesu, w którym on funkcjonuje, a czasem zdarza się, że właśnie pojawia się branża i ja słucham, tylko słucham. I nie czuję się do końca wtedy komfortowo, bo mam tą tendencję, że jednak chciałabym pokazać swoją wiedzę, tak, którą dysponuję.
Kompetencje, tak, doświadczenie.
Kompetencje. I to jest ten moment, kiedy ja określam to jako porażkę, a z drugiej strony to jest też nauka. Poznaję bardzo różnych przedsiębiorców z dziedzin, o których pewnie bym nawet nie pomyślała, że funkcjonują, jak się rozwijają, jakie są nowinki techniczne. To są rzeczy, które przy okazji się uczę, tak.
Tak, czy to jest taka sytuacja, że rzeczywiście człowiek się uczy słuchać i inteligentnie zadawać pytania, poruszać po nieznanym terenie i okazuje się, że umiejętność inteligentnych zadawanych pytań jest równie ważna jak no, znajomość jakiejś branży i to jest rzeczywiście ciekawe wyzwanie. A powiedz mi, bo już opowiadałaś o czasach pandemii, jaką, że sobie rzeczywiście parę miesięcy to zajęło się, przeswitchowałaś, teraz co większość ma spotkań online, tak, z klientami.
Tak. Teraz bardzo rzadko jeżdżę na spotkania z klientami w realu. Są rzeczywiście jeszcze klienci, którzy są rodzajem tradycjonalisty. I on dopóki nie zobaczy twarzy, nie uściśnie ręki, dopóty nie ma możliwości zrealizowania biznesu. Natomiast widać to przestawienie, że okej, nawet jeżeli dochodzi do jakiegoś spotkania, nawet na Zoomie, to już wystarczy, bo on wie, z kim rozmawia. Poznał maniery, sposób funkcjonowania, wyrażania myśli i wtedy tą transakcję, czyli to porozumienie jest o wiele łatwiej nawiązać. No i rzeczywiście później cały proces bardzo często jest realizowany w systemie online, umowy podpisujemy online, wnioski idą online, więc wszystko da się zrobić technologicznie, co wydawało się, że 2-3 lata temu to będzie niemożliwe. Jedynym momentem, kiedy rzeczywiście jest potrzebna moja wizyta u klienta, moja bądź kogoś z firmy, to jest kwestia podpisania dokumentów zabezpieczających umowę finansowania, więc wtedy rzeczywiście to jest wtedy ten moment, kiedy ja już się spotykam z klientem, ale to jest tak naprawdę kończenie kontraktu.
Świetnie, a teraz tak po poteńku podsumowując, jakbyśmy tak powiedzieli, jaką taka twoja rada dla osób, które no, ten networking dopiero ćwiczą, gdzieś startują, no, chciałyby z twojego doświadczenia skorzystać, jakaś jedna, dwie rady.
Tych rad to mogłam powiedzieć, że mam kilka, gdyż po drugie ja się też jeszcze uczę, to nie jest wszystko tak, że ja już odkryłam i wszystko wiem, natomiast to, co jest ważne w networkingu, to element wytrwałości.
Uf.
Networking to nie jest narzędzie, gdzie wpadam i sprzedaję, dosłownie, tylko to jest kwestia zbudowania dobrej relacji, zaufania. Dopiero po jakimś dłuższym czasie może się okazać, że ta relacja przerodzi się na biznes, czyli przerodzi się na współpracę. Moje doświadczenia są bardzo ciekawe na przykład w BNI-u, gdzie patrząc na branże, które wydawały mi się kompletnie niekompatybilne do tego, żeby ze mną współpracować, ale znalazła się jedna, druga, piąta, dziesiąta osoba, z którą jest chemia, polubiłyśmy się, polubiliśmy się, rozumiemy się i okazuje się, że tam również są możliwości współpracy, tak? Czyli polecania, rekomendacji, pojawiają się klienci, którzy są zadowoleni i to idzie dalej, więc patrząc na networking i na rady, bycie cierpliwym, ale z drugiej strony bycie otwartym na człowieka, bycie naturalnym, bo jeżeli gramy, jeżeli nam coś jest niespójne, to ja sama takich osób unikam, gdyż no, coś nie zgrzyta, coś jest nie tak, tak? Nie jest to ta osoba niewyraźna, więc bycie naturalnym. No, oczywiste jest to, że nie dotrzemy do wszystkich, że z wszystkimi nie będziemy mieli dobrego kontaktu i dobrych relacji, bo też nie o to chodzi, tak? Że jeżeli na spotkaniu poznaję 50 osób, to z tą 50 trzeba robić biznes. Tak jak jest i w pracy, wszędzie są ludzie, którzy nas polubią, ale i są ludzie, którzy nas nie będą akceptować, tak? Z różnych innych względów, więc to jest jakiś element networkingowej rady, czyli bycie cierpliwym.
No i budowanie relacji, czyli follow-up. To jest coś, czego ja też się uczę. To też wcale nie jest takie naturalne, tak? Z tym chyba większość ludzi, z którymi się rozmawia o networkingu, ma mały kłopot, gdyż nawet fajna rozmowa oznacza, że później trzeba byłoby gdzieś jeszcze ją kontynuować, raz, drugi, trzeci, znaleźć sposób, metodę i powód do tego, żeby zadzwonić, porozmawiać, spotkać się, czyli follow-up, czyli utrzymywanie tych relacji, no to jest coś, nad czym trzeba pracować i trzeba pamiętać, że to jest najcenniejsze, bo jeżeli nie ma follow-upu, to nie ma tej relacji.
Dokładnie. Słuchaj, bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas, za podzielenie się swoimi doświadczeniami, wskazówkami i rzeczami, które przychodziły Ci trudno i rzeczami, które Cię uskrzydlają. Także trzymam kciuki za Twój rozwój zawodowy, osobisty, za Twoje kompetencje networkingowe. No i w takim razie spotkamy się, mam nadzieję, już niedługo na eventach nie tylko online'owych, ale offline'owych i będzie okazja znowu poćwiczyć. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Naszych tutaj osoby oglądające zapraszam do tego, aby zerknęły, tam jest wrzucony link do kursu networkingowego, który w tej chwili ćwiczę.
Również dziękuję.
Po tych spotkaniach myślę, że jeszcze kilkanaście dodatkowych fajnych historyjek powstaje, które będzie łatwiej wtedy można ten kurs dopasować jeszcze do waszych potrzeb, oczekiwań. Także bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Wam sukcesów, miłego dnia, no i do zobaczenia z Tobą na najbliższym spotkaniu, a z Wami we wtorek lub w kolejnym.